Co za debil, nie warto go słuchać. Każdy wariat statystycznie kiedyś trafi ze swoją predykcją. Musi się najpierw pomylić 30 parę razy. Następny autorytet. Raz trafi, 100 się pomyli. Burry to obstawia spadki co roku, pewnie kiedyś trafi. To dosyć często spotykane opinie i niestety nie o Robercie Kiyosakim, a powinny, a o Michaelu Burry. To pokazuje skalę panującej ignorancji ludzi, a także to, jak media łatwo są w stanie manipulować opinią publiczną, a wynika to z tego, że ludzie czytają nagłówki, a nie wchodzą głębiej w temat. Większość materiałów o Burrym krzyczy: idzie kryzys, wielki zakład przeciwko rynkowi przewidział kryzys w 2008 i teraz robi to samo, bo to się klika, strach się klika i o ile nagłówki oparte są na faktach, to nie oddają w pełni stylu inwestycyjnego tego pana. Zacznijmy w ogóle od tego, że Burry nie ma miliardowej pozycji na spadki technologicznych gigantów. To wyssana z palca informacja pokazująca, że piszący nie znają się w ogóle na rynkach finansowych. Nie mógł tyle wydać, ponieważ takich pieniędzy nie posiada. Natomiast wbrew temu, co się sądzi powszechnie, że Burry to osoba wyłącznie obstawiająca czarne scenariusze, tak nie jest. Fundusz, którym się opiekuje, żongluje pozycjami długimi i krótkimi w zależności od zapatrywań rynkowych. Dane TipRanks dowodzą, że wychodzi mu to całkiem dobrze, o czym świadczy skumulowana stopa zwrotu Scion AM za lata 2016-2024. Wehikuł dał dużo lepsze wyniki niż przeciętny fundusz hedgingowy, a do tego zrobił coś naprawdę nadzwyczajnego, bo w tym czasie pokonał benchmarkowy indeks S&P 500. Mówi się, że jeśli chcesz brzmieć na rynku mądrze, to wypowiadaj się przeciwnie do panującego trendu. Tylko że brzmieć mądrze, a zarabiać to dwa zupełnie niepowiązane ze sobą światy. Jak zatem Burry chce ograć tym razem rynki? Od kogo możemy czerpać wiedzę, jeżeli chodzi o podejście kontrariańskie? A jest taka osoba, która ma status legendy i z której wiedzy możemy czerpać. Daj znać w komentarzu, czy według Ciebie Burry zarobi tym razem na swoich kontrariańskich pozycjach. Stałych widzów proszę o zainwestowanie w ten odcinek łapki w górę, a na pewno się zwróci. Jeżeli nie chcesz, żeby omijały Cię ważne wydarzenia ze świata finansów, no to koniecznie dołącz do ponad 100 tysięcy subskrybentów. Rozpoczyna się dwudniowa konferencja XTB Masterclass, na której nie może Cię zabraknąć. Jest online'owa, darmowa i gwarantuję Ci, że warto poświęcić na nią swój czas, w szczególności gdy mamy rosnące napięcia geopolityczne i postępującą rewolucję AI. Link do zapisów znajdziesz w opisie. Już teraz zarezerwuj swoje miejsce, bo naprawdę warto.
Burry zdobył popularność w czasie wielkiego kryzysu finansowego, gdy trafnie zdiagnozował nadchodzący krach instrumentów opartych o kredyty subprime. Później zekranizowano to w kultowym dla niektórych filmie Big Short, a inwestor stał się gwiazdą popkultury. Mało się mówi o prawdziwej legendzie Kontrarian, Sir Johnie Templetonie, a to właśnie on powinien być obiektem inspiracji dla inwestorów, a nie Michael Burry. Bardzo niewielu inwestorów zawładnęło wyobraźnią opinii publicznej, tak jak Michael Burry. Obecnie część publiki jest rozgrzana do czerwoności, ponieważ w najnowszym sprawozdaniu kwartalnym 13F opublikowanym na początku listopada Scion Asset Management, fundusz zarządzany przez Burrego, podał, że nabył opcję sprzedaży, a więc opcję put na dwie ikony nowoczesnych technologii związanych ze sztuczną inteligencją, czyli Palantir i Nvidia. Nagłówki niektórych mediów epatują, że wydał na transakcję ponad $1 miliard. Natomiast nic bardziej błędnego. Nie mógł tyle wydać, ponieważ takich pieniędzy nie posiada. Derywaty opcyjne są specyficzną klasą aktywów. Są one nieco podobne do kontraktów futures z racji wbudowanego mechanizmu dźwigni, co oznacza, że ruch o jednostkę kursu instrumentu bazowego jest zwykle multiplikowany o zmianę wielu jednostek na derywacie. Na tym jednak podobieństwa zasadniczo się kończą. W opcjach nie ma depozytu, który należy w razie potrzeby uzupełnić ze środków finansowych na rachunku brokerskim albo je dostarczyć na wezwanie biura maklerskiego w postaci oczywiście margin call. Pomijamy przypadek tak zwanych opcji nagich, które mają nieograniczony potencjał straty, ale nawet nie będziemy się o nich tutaj rozwodzić, gdyż dla większości inwestorów indywidualnych są one zwyczajnie niedostępne. Wystawca opcji, a więc pozycja short call i short put, dostaje premię od nabywcy z tytułu sprzedaży instrumentu, czyli od pozycji long call i long put. Jej cena jest uzależniona przede wszystkim od tego, jak daleko od kursu instrumentu bazowego kwotowanego na rynku spot, czyli powiedzmy na tym normalnym rynku, który większość z nas zna, jest oddalona cena wykonania opcji, jak dużo zostało czasu do wygaśnięcia opcji oraz jaka jest zmienność instrumentu bazowego. Ze względu na fakt, że pozycja ujawniona w 13F Scion AM dotyczy akcji, to wyłącznie na tym rodzaju opcji skupimy się w tym nagraniu. Premia nigdy nie przepada sprzedawcy opcji, a nabywca opcji może dopuścić do bezwartościowego jej wygaśnięcia, gdy realizacja uprawnienia nie opłaca się lub zmusić wystawcę za pomocą brokera do dostarczenia akcji stanowiących bazę do emisji opcji w pakietach liczonych w setkach, gdy realizacja się opłaca. Jedna opcja dotyczy zawsze 100 akcji. Odnosząc się do tego nieszczęsnego miliarda funkcjonującego w przestrzeni publicznej Jedno jest pewne. Inwestor, znany z filmu Big Short, nie wydał takiej kwoty na opcję. To w rzeczywistości kwota dotycząca wartości akcji, na które sprzedawca wystawił Burry'emu opcję, a to zasadnicza różnica. Scion AM na pewno wydał niewielki ułamek z tego mitycznego miliarda. Dokładnie rzecz biorąc, jest to niemal 1,1 miliarda dolarów na zajęcie pozycji oczywiście long put. Gdyby było inaczej, to fundusz musiałby dysponować co najmniej dziesiątkami miliardów dolarów płynnych aktywów. Takimi pieniędzmi wehikuł inwestycyjny Burry'ego nie dysponuje i nigdy nie miał takiego majątku. W szczycie parę lat temu wartość zarządzanych aktywów wynosiła co najwyżej kilkaset milionów dolarów. W zależności od tego, z jakiego raportu skorzystamy, czyli 13F lub ADV, przy czym ostatnie sprawozdanie daje obraz na cały majątek, to wartość aktywów w zarządzaniu Scion Asset Management waha się między 68 milionów dolarów, 13F na koniec września 2025, a 155 milionów dolarów. Skąd zatem niektóry wziął się ten osławiony miliard? Pójdźmy dalej. Żeby wgłębić się w to, co dokładnie kryje najnowsze sprawozdanie 13F. Fundusz ujawnił, że ma opcję sprzedaży long put akcji Palantira o wartości 912 milionów dolarów. Uprawniają do sprzedaży 5 milionów akcji Nvidii o wartości 186 milionów dolarów, które uprawniają do sprzedaży 1 miliona akcji. Zestawienie tych dwóch zmiennych pozwala ocenić, jaką cenę wykonania mają opcje. Dla Palantira jest to 182 dolary 42 centy, a dla Nvidii 186 dolarów i 58 centów. Przyjmujemy, że są to opcje głęboko w pieniądzu, czyli tak zwane OTM, czyli nie trzeba za nie zbyt dużo zapłacić i opłaca się je wykonać wówczas, gdy cena na rynku kasowym spadnie poniżej tych poziomów. Im niżej i szybciej, tym lepiej, gdyż wtedy zysk z transakcji będzie wyższy. Żeby mieć prawo sprzedaży 5 milionów akcji Palantira Scion musi mieć zaksięgowane 50 tysięcy opcji put, w przypadku Nvidii 10 tysięcy opcji put. Zakładamy przy tym, że analogicznie do budowy pozycji krótkiej w czasie kryzysu subprime przed kilkunastu latami, Burry skonstruował ją nie z myślą, iż oto nagle wybuchnie bańka AI, tylko dopiero może to się wydarzyć za jakiś czas. Najbliższe jest nam myślenie, że chodzi mu o 2026, czyli na pewno nie horyzont krótkoterminowy. Z najnowszego raportu Sciona nie da się wywnioskować wszystkiego. Można jednak trochę zbliżyć się do prawdy. Będzie to pewien rodzaj zgadywania, ale niczego lepszego nie da się na ten moment wymyślić. Przyjmujemy fikcyjnie, rzecz jasna, że transakcja została dokonana 6 listopada, ale musiała być dokonana wcześniej, a cena wykonania opcji, czyli tak zwany strike, jest jak najbliższa raportowanym przez Sciona kursom, czyli 182 dolary i 42 centy za akcję Palantiru i 186 dolarów i 58 centów za akcję Nvidii. W efekcie najbliższy strike to odpowiednio 180 dolarów dla Palantira i 190 dolarów dla Nvidii. Dla Palantira obecny koszt kontraktu, który wygasa we wrześniu 2026, to 3700 dolarów. Tyle trzeba zapłacić wystawcy za opcję na 100 sztuk akcji spółki. Burry ma 5000 takich opcji, a zatem jego łączny koszt dla tej daty wyniósłby 18 milionów 600 tysięcy dolarów. Dla Nvidii za opcję z wykonaniem po 190 dolarów i wygasaniem wrześniowym trzeba zapłacić 2900 dolarów, co w przeliczeniu na 1000 posiadanych przez Scion AM kontraktów dawałoby 2,9 miliona. Łącznie na obie pozycje przy takich danych wejściowych należałoby przeznaczyć ponad 21 milionów 500 tysięcy zielonych. I ta kwota jest w zasięgu funduszu, gdy uwzględni się jego wartość aktywów. Kiedy można liczyć na zyski, pokazuje to ten wykres. Wszystko, co jest na zielono, oznacza zysk, a na czerwono stratę. Im dłużej jest trzymany kontrakt opcyjny w kierunku jego wygaśnięcia, tym bardziej daje o sobie znać wartość pieniądza w czasie. Gdyby Burry trzymał go do września 2026, to próg rentowności dla Palantiru zostanie osiągnięty wówczas, gdy kurs kasowy będzie kwotowany w okolicach 140 dolarów. Dla Nvidii w takim scenariuszu barierą rentowności transakcji okazuje się kurs spot w okolicach 160. Wszystko, co poniżej, jest jak najbardziej mile widziane, a do tego najlepiej, gdy nie trzeba będzie czekać do końca życia opcji. W skrajnym przyjętym przez nas scenariuszu, który mamy na matrycy, Michael Burry zarobi 21 milionów dolarów na Palantirze i ponad 4 miliony dolarów na Nvidii, a zatem łącznie 25,5 miliona, podczas gdy zapłacone premie go kosztowały 21,5 miliona i 4 miliony dolarów. To nie jest zapewne oczekiwana przez niego stopa zwrotu, dlatego może liczyć na to, że oczekiwane przez niego pęknięcie bańki AI nastąpi dużo wcześniej. Jeżeli założy się, że tsunami przecenowe na sztucznej inteligencji przejdzie się po rynku, na przykład w marcu 2026, to wyniki symulacji wyglądają zupełnie inaczej. Za opcję marcową Palantira ze strajkiem 180 trzeba uiścić blisko 900 dolarów, a potencjalny zysk po spadku ceny firmy do 100 dolarów to już ponad 4000.
Dla Nvidii te liczby są trochę inne. Zapłacona premia to 630, a potencjalny zysk po zniżce kursu chipowego giganta do 120 dolarów to prawie 4000 dolców i bilans transakcji wówczas jest zupełnie inny. Wykładamy na premię za pomocą opcji put ponad 5 milionów, a gdy optymistyczny scenariusz ziści się, to czeka na nas nagroda w kwocie prawie 25 milionów, 21 Palantir, 4 Nvidia. To dwa optymistyczne warianty, które kończą się sukcesem. A co jeśli wszystko pójdzie nie tak? Jeżeli Palantir i Nvidia będą kontynuowały hossę, oddalając się od średnich cen wykonania opcji, które są w portfelu wehikułu inwestycyjnego, to Burry'emu przyjdzie zaksięgować po stronie kosztów zapłacone premie, czyli ponad 21,5 miliona. Może czekać do czasu wygaśnięcia opcji, choć wtedy ich wartość spadnie do zera. Może je też sprzedać przed wygaśnięciem, co trochę ograniczy poniesioną stratę na zapłaconych premiach. Przedstawione przez Marcina Kuchciaka, naszego analityka, wyliczenia to symulacja, dlatego prawdopodobnie nie oddaje tego, co w rzeczywistości zrobił znany inwestor. Jedno jednak nie ulega wątpliwości. Michael Burry na zakład musiał wyłożyć całkiem grube pieniądze, liczone w milionach dolarów, a ponadto, żeby uzyskał lukratywny zysk, to kursy Palantir i Nvidii muszą się osunąć najlepiej o kilkadziesiąt procent, a nie jakieś drobne kilkanaście procent. Na razie, od chwili ogłoszenia kupna opcji sprzedaży dla obu liderów technologicznych sprawy układają się po jego myśli, choć do tego, żeby na rachunku funduszu widniały jakieś tłuste zyski, droga wciąż daleka. No o ile oczywiście tych pozycji nie zajął 3 miesiące wcześniej. Palantir i Nvidia straciły na ostatnich sesjach kilkanaście procent. Wbrew temu, co się sądzi powszechnie, że Burry to osoba wyłącznie obstawiająca czarne scenariusze, tak nie jest. Fundusz, którym się opiekuje, żongluje pozycjami długimi i krótkimi w zależności od zapatrywań rynkowych. Dane TipRanks dowodzą, że wychodzi mu to całkiem dobrze, o czym świadczy skumulowana stopa zwrotu Scion AM za lata 2016-2024. Wehikuł to dużo lepsze wyniki niż przeciętny fundusz hedgingowy, a do tego zrobił coś naprawdę nadzwyczajnego, bo w tym czasie pokonał benchmarkowy indeks S&P 500. Styl inwestycyjny Sciona to naszym zdaniem mieszanka oportunistycznego podejścia do trendów rynkowych. Z jednej strony mamy przykłady lokowania kapitału na fali dominującego trendu. Gdyby było inaczej, to na krótkich pozycjach w latach 2022-2023 Michael Burry po prostu popłynąłby. Wprost przeciwnie, krzywa kapitału w tym okresie pięknie wzrosła. Trudno się przy tym oprzeć wrażeniu, że przedwcześnie próbował grać przeciwko rynkowi rozgrzanemu w hossie już w pierwszym półroczu 2023, Co widać po tym, jak osunęła się stopa zwrotu tego funduszu w tymże czasie w przypadku Scion AM. Teraz zajął dwie pozycje opcyjne na Palantirze i Nvidii. To raczej przykład kontrariańskiego podejścia do koniunktury giełdowej. Zdecydowanych sygnałów zakończenia hossy jakoś nie widać, co nie przeszkodziło Burry'emu zaryzykować kapitału wbrew przeważającym nastrojom. Michael Burry jest tak rozpoznawalny, gdyż żyje w naszych czasach. Trudno uznać go za największego kontrarianina wszechczasów, gdyż był nim Sir John Templeton, którego nie ma wśród żywych od lipca 2008, a zatem nie mógł zobaczyć, co się działo na rynkach finansowych podczas wielkiego kryzysu finansowego. Burry miał w tym burzliwym dla rynków finansowych okresie zarobić na instrumentach dłużnych wystawionych na kredyty hipoteczne subprime, czyli tzw. CDO, czyli skrót od Collateralized Debt Obligations, około 725 milionów dla inwestorów, z czego około 100 milionów dopisał do własnego majątku. Jego stopa zwrotu od listopada 2000 do czerwca 2008 wyniosła około 489% po odliczeniu opłat w porównaniu do około 2% S&P 500 w tym samym okresie. W 1939 John Templeton miał 27 lat. Agresja nazistów na Polskę wywołała powszechną panikę, a inwestorom włączył się tryb risk off, co spowodowało tłumne pozbywanie się akcji na Wall Street. Przy masowej nadpodaży oferowanych na rynku wtórnym doprowadziło to do potężnej przeceny papierów. Co zrobił w takiej sytuacji Templeton? Opowiedział o tym w 1997 Charliemu Rose podczas wywiadu. Cóż, było jasne, że jeśli firmy, które są bezwartościowe i tracą pieniądze, kiedykolwiek powrócą do życia, to podczas Wielkiej Wojny Światowej. Tak więc kilka dni po inwazji Hitlera na Polskę przejrzałem całą giełdę nowojorską i giełdę amerykańską. Były tam 104 spółki, których ceny spadły poniżej dolara za akcję. Zadzwoniłem więc do Dicka Plata i powiedziałem: kup mi wszystko o wartości 100 dolarów na pojedynczą pozycję na każdego emitenta poniżej dolara za akcję. A on to uczynił. Oddzwonił i powiedział: robimy to, ale 37 z nich jest w stanie bankructwa. A ja na to: o nie, one są najlepsze ze wszystkich. Tak sytuację wyjaśnił Sir John Templeton. Jakby tej odwagi przeciwstawienia się schematowi wyprzedaży przez innych inwestorów było mało, to Templeton kupował akcje na kredyt uzyskany od brokera, u którego pracował. Po pewnym czasie z 10 tysięcy dolarów zainwestowanych w trakcie bezwojennej zrobiło się 4 razy więcej. Wartość tych pieniędzy, skorygowana inflacją, wynosi obecnie blisko $1 milion. 4 z inwestycji nie wypaliło, gdyż emitenci nie wybrnęli z bankructwa i marnie skończyli.
Reszta akcji firm dała zarobić. Z jednym szczególnym przypadkiem Missouri Pacific Railway. Templeton kupował je średnio po 12,5 centów za sztukę, a sprzedawał po 7, ale 7 dolarów. Po II wojnie światowej w latach 50. John Templeton wszedł w biznes zarządzania aktywami. Słynnego kontrarianina nie ma z nami, lecz jego myśl jest wciąż krzewiona w ramach funduszu Franklin Templeton, który powstał w 1992 w wyniku przejęcia przez Franklina spółki Templeton Gelbert Harzberg za 913 milionów, rzecz jasna, co doprowadziło do powstania olbrzymiego zarządzającego aktywami, bo na koniec października dysponował on kapitałem inwestorów wartym, uwaga, 1,7 biliona dolarów. Tym, co wyróżnia Johna Templetona na tle innych kontrarian, jest wielość trafnych typów wbrew opinii większości. Burrego kojarzymy z subprime'ów i w zasadzie to wszystko. Mało kto wie, jak kilka lat temu popłynął na Tesli, gdyż po założeniu przez niego shorta na akcjach tego producenta pojazdów elektrycznych cena walorów spółki podwoiła się. W historii Templetona brak doniesień o takich wpadkach. Poza tym, że Templeton jest słusznie uznawany za ojca idących pod prąd, czyli kontrarian, to należy mu oddać to, iż był jednym z pierwszych, o ile nie pierwszym, który zerwał z kanonem inwestowania wyłącznie na rynku macierzystym. To zjawisko określane w literaturze przedmiotu jako home bias powoduje, że kapitał jest lokowany wyłącznie na giełdzie siedziby inwestora. Poza nią nosa się nie wyściubia, co jest ewidentnym działaniem na własną szkodę. Rąbka tajemnicy, jak inwestował Sir John Templeton, uchyliła jego siostrzenica Lauren Templeton, która jest założycielką i dyrektorką generalną Templeton Phillips Capital Management. Słynny stryj tak naprawdę wyznaczył jej ścieżkę kariery zawodowej. Gdy miała 24 lata, powierzył jej 30 milionów dolarów kapitału początkowego do funduszu, a Lauren współpracowała z nim aż do jego śmierci, co umożliwiło jej bliższe zrozumienie filozofii inwestycyjnej wuja. Mówi się, że Sir John był pierwszym zachodnim inwestorem, który dostrzegł potencjał powojennego cudu gospodarczego Japonii. Kiedy w latach 60. poprzedniego milenium Templeton zaczynał swoją przygodę z krajem kwitnącej wiśni, uważano, że jest to rynek wschodzący, który budził niechęć niż przyciągał zainteresowanie. Ta niechęć była tak wielka, że jak wspomina Akio Morita, założyciel Sony, w swojej autobiografii, na produktach tej niezwykle rozpoznawalnej obecnie marki elektroniki w początkowym okresie widniał napis Made in Japan, ale wykonany najmniejszym możliwym drukiem. W przeciwnym razie groziła klasyfikacja produktu przez konsumenta jako wątpliwej jakości, z czym wciąż boryka się wiele przedsiębiorstw chińskich we współczesnych czasach. W czasie, gdy John Templeton zaczynał działać na giełdzie tokijskiej, to tamtejsze akcje były notowane przy wskaźniku cena do zysku wynoszącym zaledwie czterokrotność zysków, podczas gdy papiery z USA były kwotowane na poziomie około 19,5 raza. Wyspiarska gospodarka z Azji rozwijała się dużo szybciej niż amerykańska, bo tempo poprawy PKB o 10% w ujęciu rocznym nie było rzadkością. W końcu kontrariański pogląd Templetona podzielili inni inwestorzy, czego efektem była bańka hossy z przełomu lat 80. i 90. poprzedniego wieku, która tak się odbiła czkawką, że dopiero w tym roku Nikkei 225 pokonał historyczny szczyt z jej czasów. Tylko wtedy, gdy ona wybuchła, Johna Templetona już tam nie było, ponieważ zmigrował on ze swoim kapitałem gdzie indziej. Lata 70. minionego stulecia stały pod znakiem dwóch szoków naftowych związanych z reakcją państw arabskich na wojnę Jom Kippur i rewolucję ajatollahów w Iranie. Awantury dotyczące podaży ropy naftowej przyczyniły się do gruntownych przecen akcji, zwłaszcza w latach 73-74. Im gorzej, tym lepiej, zdawał się mówić Templeton w takim otoczeniu, a obrazki mediów pokazujące samochody stojące w gigantycznych kolejkach do stacji benzynowych nie zniechęcały go do przeciwnego zapatrywania się na perspektywę rynku akcji. Pod koniec lat 70. wpływowy tygodnik Business Week ogłosił nawet śmierć akcji. Templeton nie przejął się taką złowieszczą prognozą i na przełomie lat 70. i 80. przeniósł znaczącą część kapitału z Japonii, lokując około 60% aktywów w USA. W 1982 wprowadził w osłupienie część inwestorów, gdyż podczas nagrania programu w Wall Street Week wypalił, że średnia przemysłowa osiągnie w ciągu najbliższych 10 lat poziom 3000 punktów. W chwili jego wypowiedzi miała wartość 800, a główny nurt inwestorów raczej zastanawiał się, z jakiej choinki urwał się John Templeton, niż brał na poważnie jego przewidywania. Historia przyznała mu rację, ponieważ do 1991 indeks doszedł do 3000 punktów i stało się jasne, że to nie Templeton postradał zmysły, lecz przekonania głównego nurtu okazały się zbyt zachowawcze. Za publicznymi oświadczeniami nadążały decyzje inwestycyjne funduszu, którym opiekował się Sir John Templeton. W 1978 zaczął gromadzić akcje Forda, gdy niemal wszystkim wydawało się, że jedyne co czeka ten koncern motoryzacyjny to upadłość. Fundusz Templetona dokładał papiery Forda wytrwale nawet wtedy, gdy cena akcji poszła w dół do $1. Epilogiem tej historii jest to, że w 1987 walory firmy kosztowały 15 dolców, a wtedy Templeton nacisnął przycisk z napisem Sell. W 1980 maoistowska organizacja partyzancka zwana Świetlistym Szlakiem zawładnęła Peru, narzucając dyktaturę proletariatu. Zachód uznał ją za grupę terrorystyczną i zainicjował wycofanie się z biznesu w tym południowoamerykańskim kraju. Akcje peruwiańskie stały się tanie jak barszcz. A w takim środowisku nie mogło zabraknąć Johna Templetona, który założył peruwiańską odnogę funduszu i kupował akcje na giełdzie w Limie. Po pewnym czasie słuch o świetlistym szlaku zaginął, a oczy Templetona cieszyły imponujące zyski z inwestycji peruwiańskich. Praktycznie nic nie wiadomo, jak sobie poczynał jego wehikuł inwestycyjny w czasach krachu z października 1987. Dużo więcej jest z kolei informacji, jak poradził sobie w trakcie bańki dotcomów. W wywiadzie dla Forbesa z 2001, gdy zgliszcza po wybuchu bańki powoli dopalały się, wyznał, że już pod koniec lat 90. był zbulwersowany tym, co się dzieje na rynku akcji. To jedyny raz w ciągu moich 88 lat, kiedy widziałem, jak wyceny rynkowe akcji spółek technologicznych osiągają stukrotność zysków lub gdy nie było zysków, dwudziestokrotność sprzedaży. To było szaleństwo, a ja je wykorzystałem. W przedmowie do jednej ze swoich książek Templeton podzielił się z czytelnikami swoimi głównymi wartościami w inwestowaniu. Między innymi pisał: jedną z zasad, którą kierowałem się w mojej karierze, jest inwestowanie w momencie maksymalnego pesymizmu. To jest czas, aby być optymistą. Kupowanie, gdy inni sprzedają, kierując się przygnębieniem, i sprzedawanie, gdy inni są chciwi, wymaga największego hartu ducha i przynosi największą ostateczną nagrodę. Lauren Templeton dorzuciła do tego swoje spostrzeżenia na temat stylu inwestycyjnego stryja. Nie podobały mu się branże mocno regulowane przez państwo. Inwestorka przyznała, że kiedy dla niego pracowała, to miała zasadę, że niepożądane jest zaangażowanie przewyższające 50% w dowolnej branży, kraju lub walucie, a zatem był przywiązany do dywersyfikacji portfelowej, którą część inwestorów zdaje się wciąż ignorować. Lauren Templeton podała w swojej książce Investing the Templeton Way trzy fundamentalne zasady inwestowania kontrariańskiego. Łowca okazji szuka akcji, których cena spadła i są wyceniane zbyt nisko w stosunku do ich wartości wewnętrznej. To pierwsza. Druga. Łowca okazji szuka sytuacji, w których duże błędne przekonanie spowodowało spadek cen akcji, takich jak nadejście krótkoterminowych trudności dla firmy mających charakter tymczasowy i powinny się z czasem poprawić. Innymi słowy, łowcy okazji szukają akcji, które zostały błędnie wycenione w wyniku tymczasowych zmian w krótkoterminowych perspektywach. No i po trzecie, łowca okazji zawsze bada akcje, gdy perspektywy są najgorsze według rynku, a nie najlepsze. Bycie kontrarianinem to jeden z bardziej wymagających fachów na rynku kapitałowym. Niewielu będzie mieć zdolność do postępowania wbrew mądrości tłumu. Ktoś, kto ma jednak takie zdolności, może zostać odpowiednio nagrodzony przez rynek. W panteonie sław Kontrarian na pewno zasłużone miejsce zajął Sir John Templeton w latach 1954-91. Zarządzany przez niego fundusz był prawie dziesięciokrotnie skuteczniejszy niż szeroki indeks akcji, czyli miks S&P 500 i MSCI World. Stopa zwrotu z funduszu Templeton Growth wyniosła w tym okresie 42 140%. Każde 10 tysięcy zainwestowanych przeistaczało się w ponad 4 miliony. Jeżeli ten materiał przypadł Ci do gustu, to koniecznie zostaw łapkę w górę. A jeżeli nie znałeś podejścia pana Templetona, no to koniecznie kupuj książki i edukuj się. Powodzenia w inwestycjach.